W piątek odbyła się dwudziesta czwarta sesja Rady Gminy Łużna. Jednym z punktów obrad było wręczenie nagród sportowcom z Uczniowskiego Ludowego Klubu Sportowego Atleta z Łużnej oraz ich trenerowi. Uroczystego wręczenia nagród dokonał wójt gminy Łużna Kazimierz Krok w towarzystwie Marii Myśliwiec, przewodniczącej Rady Gminy, oraz Stanisława Ziobrowskiego, wiceprzewodniczącego Rady Gminy. Panie wójcie, dziś bardzo przyjemny dzień na sesji Rady Gminy. Zostali wyróżnieni zawodnicy i trener klubu Atleta z Łużnej za wybitne osiągnięcia, za zdobycie medali na Mistrzostwach Polski.
Trudno by było pominąć ten fakt i nie docenić pracy. Być może jest to hobby, ale jest to praca yy, uczniów z terenu naszej gminy, którzy ćwiczą podnoszenie ciężarów.
Panie wójcie, to takie miłe uczucie, przyjemne mieć takich zawodników akurat nie w swojej gminie. No, zostawili za sobą sporo rywali w tyle.
Myślę, że tak, że działo się to na arenie ogólnopolskiej, gdzie padała nazwa Gmina Łużna. Jest to dodatkowo promocją gminy w kraju.
Robert, czy jesteś zadowolony z dzisiejszej uroczystości? To w pewnym stopniu docenienie twoich wysiłków jako trenera.
Tak, oczywiście, że jestem zadowolony. Jest nam bardzo, jest mi bardzo miło, że pan wójt z Radą Gminy wystąpił z taką inicjatywą i zaprosił nas na dzisiejszą sesję Rady. Jest mi również miło, dlatego że, że mogliśmy zaprezentować te medale, dyplomy, pochwalić się sukcesami, które odnieśliśmy do tej pory na forum Rady. To bardzo miły gest ze strony pana wójta i bardzo serdecznie chciałem mu w imieniu swoim i w imieniu nagrodzonych zawodników złożyć podziękowania.
Bartku, rozumiem, że ty też jesteś zadowolony, mimo tego, że występujesz dzisiaj sam, bo, bo twój kolega klubowy Robert zdaje maturę, ale ty dzielnie reprezentowałeś was obu.
Tak, Robert niestety nie mógł przyjść, bo akurat pisze maturę. Z tego wyróżnienia jestem bardzo zadowolony. W imieniu swoim i Roberta bardzo dziękujemy wójtowi gminy za to wyróżnienie i skromne upominki.